Mamo, widzowie twierdzą, że elektryk i kurier to ta sama osoba, tylko że miała maskę.
Jak to? Przecież nie miał żadnej maseczki na twarzy.
Mamo, ale tu chodzi o taką maskę, że niby masz twarz.
Ale jak to możliwe, że zmienia twarz?
A wy też się zgadzacie, że miał maskę, to zostawcie łapki w górę.
O czym wy tak dyskutujecie?
No to to ten elektryk przecież miał maskę.
Jaką maskę? Co wy z jakąś maską znowu wyskakujecie?
No widzowie oglądali filmik i widzieli.
No, że podobno miał na twarzy jakąś maskę.
Ale ja nic nie zauważyłem jakiejś maski.
No coś ty, od razu bym się zorientowała, ale widzowie podobno widzieli.
Ja wam mówię, że widzowie mają rację. Sprawdźmy to.
No sprawdzić można, co nam zaszkodzi?
Dzień dobry, proszę. Wzywali mi państwo na mieszkanie, prawda?
No i co, mówiłam wam? Jak wy też uważacie, że to maska, to zostawcie łapkę w górę.
Ja tam nie wiem, widziałem tego elektryka na oczy i twierdzę, że to żadna maska nie była, no. A ty?
Ja to już sama nie wiem.
Dobrze, że mogę polegać na widzach. Dobra, kończmy tą dyskusję i jedziemy na mieszkanie.
O, przypomniałyście mi, ja nie mogę jechać. Dzwoniła do mnie babcia Basia i muszę do niej iść.
No jak zwykle, ty masz zawsze jakieś wymówki, wiesz?
Dobra, mamo, to my jedziemy, a niech tata już idzie do babci Basi.
No i tyle.
Damy sobie radę bez ciebie.
Okej.
Dobra, jesteśmy. Musimy teraz wszystkie te rzeczy powynosić.
No.
Pokaż, chodź, zobaczymy, co tu jest. Oj, zobacz, ile już zrobili.
No, już dużo.
Nie ma w ogóle gruzu.
A zobacz, co tutaj leży.
Mm, to wszystko pójdzie na sufit.
Mamo, a to co mamy wziąć?
No to te nasze kartony, które tam przynieśliśmy, pamiętasz tydzień temu.
O matko, tyle tego mamy wynieść.
Chodź, nie ma być. Weźmiemy ze dwie rzeczy i zobaczymy przynajmniej, co tam w komórce jest.
No dobra, no to idziemy.
Gdzie są te dwie?
O, tutaj mama są.
A, wiesz co? Ja to wezmę, a ty weź to. No to już będziemy miały coś tam zniesione. A klucze?
Przecież miałaś.
Czekaj, czekaj. Jest. Idziemy. Do komórki też mam. To jest ten.
To idziemy.
Chodź, idziemy.
Dobra, a trzeba zamknąć. Ej, zamknąć trzeba.
Nie zamyka.
A tata to się zawsze ustawi.
Przecież wiesz, że babcia Basia do niego dzwoniła, żeby jej tam pomógł coś z żarówkami. Weź lepiej windę już otwórz i jedziemy. Dobra. Czekaj, minus jeden.
Pewnie, ja tam wiem.
No to jak wiesz, to super. Idziemy. Dobra.
No, idziemy.
Nie, tu się oświeci światło, zobaczysz. O, mówiłam ci. I klucze? To chyba ten będzie.
No stop. Trzy, cztery, o, pięć.
Jesteś pewna? Tak daleko?
Tak.
Wydawało mi się, że bliżej.
Wiem, bo tata mi mówił.
A mnie nic nie mówił jak zwykle. No dobra, skoro twierdzisz, że to tu, to otwieramy.
Otwieraj.
O, co ten klucz tak nie chce wchodzić? Dobra. I gotowe. A co to?
Co tam jest?
To na pewno nasza komórka?
Nasza, czyja?
A ty widzisz, co jest na tych ścianach?
Mamo, przecież to są nasze zdjęcia.
No ja widzę, że nasze, ale co one tu robią?
Przecież to jest nasza paczka.
Ale co to jest? O co tu chodzi? Patrz to!
Pokaż, pokaż, przecież to są nasze dowody.
Ewidentnie to są nasze zdjęcia.
Skąd one się tutaj wzięły?
Pamiętasz, co widzowie pisali? Że jak nie było nas w domu, to jakiś facet był u nas i chodził po mieszkaniu.
Co tutaj jeszcze jest? Pokaż.
Co to jest?
To jest w ogóle jakaś zielona torba.
Gdzie?
No tu za tobą, zobacz, daj. Zobaczymy, co tam jest, może coś się wyjaśni.
Ale zobacz, tutaj jest jakiś projektor. A to co?
Hmm.
Pilocik.
Ej, telefon.
O nie, zobacz, co tam jest.
Przecież to jest filmik. Ktoś to nagrał.
Przecież to jest u nas w mieszkaniu.
To jest to, co było tydzień temu. Ale dlaczego to jest nagrane?
Mhm.
Kto to nagrał?
Nie no, mama, ja już teraz nic nie kumam. O co tutaj chodzi?
Zdjęcia robi.
On robił zdjęcia. To będzie na tym telefonie, zobaczysz.
Myślisz, że to tu znajdziemy?
Mamo, zobacz, to zdjęcie, a to zdjęcie. On nam zrobił zdjęcie, tak jak widzowie pisali.
Widzę, że to jest to samo. To jest nasze zdjęcie. Ale przesuń się, zobacz, zobacz. Ej, on na każdym zdjęciu coś zaznaczył. I nawet tutaj.
No. Tutaj paczkę, tutaj też paczkę, tutaj nas.
A tu nas. A może tutaj adres? Zobacz, tutaj jest zaznaczone wyjście na balkon.
Mamo, ale zobacz, zaraz musimy zobaczyć te zdjęcia, które tutaj są na tych drzwiach.
Ja bym tego nie ruszała.
Masz rację, bo by się dowiedział, że myśmy tutaj byli.
Ale chwila, kto by się dowiedział? Elektryk?
Elektryk albo kurier. Mama, zobacz na te zdjęcia. Ktoś tam stał.
Gdzie?
Nie wiem, wydawało mi się, idę zobaczyć.
Nikogo nie widzę.
Okej.
No i co? Był tam ktoś? Widziałaś kogoś?
Tam nikogo nie ma.
Musiało ci się wydawać. Dobra, idziemy stąd.
Chodź, lepiej zobaczymy coś w tej torbie.
Dobry pomysł, dawaj. Zaraz to zobaczymy. Chodź tutaj.
Co tutaj?
Coś mi tutaj się to kojarzy.
Ta dżokejka mi się kojarzy.
Ej, co to za ciuchy? Ej!
A to co?
Co to za gacie? Przecież to jest ubranie od kuriera.
Mamo, zobacz, a to jest dżokejka od elektryka.
A to od kuriera. O!
Nie no, o co tutaj chodzi?
Chyba przez przypadek.
Odkryłyśmy kryjówkę elektryka.
I kuriera. Czyli to ta sama osoba? Ktoś idzie. Lepiej chodźmy już stąd.
Mm, też tak uważam.
Dawaj te ciuchy z powrotem.
To. A też to. Chodź.
Dobra.
Dajemy tam.
Damy to na miejsce. Gdzie to było tu?
Tam, tam, no, no, okej. Dobra, szybko stąd idziemy, chodź.
Trzymaj tu. Jeszcze moja. O nie.
Zamykamy.
Muszę zamknąć drzwi.
No.
Czekaj, klucze. Gdzie mam klucze? Nie mam kluczy. Dobra, idziemy. Czekaj, cicho.
O, dzień dobry, sąsiedzie.
O, dzień dobry, dzień dobry, o. Mamo, poczekaj, już włączam ten filmik.
No koniecznie musimy to zobaczyć. A który to był filmik?
Tajny plan, odcinek piąty.
To włącz i zaczynamy oglądać. Czy to jest to samo?
To zostawcie łapki w górę.
Dobra, przewiń, przewiń, bo to nie jest to miejsce. Stop.
O, puścimy.
O, tutaj, tutaj. Teraz to będzie.
Stop, sobie przewiniemy.
Dzień dobry.
I widzisz, mamo, tą maskę?
To jest maska?
Mamo, nie widzisz, jaka sztuczna jest ta twarz?
Pokaż, no nie widzę, jakoś, jakoś normalnie wygląda, naturalnie.
No widzisz.
A pokaż elektryka. Porównamy sobie.
Dobra.
No bo ja ci mówiłam, że te twarze są bardzo podobne do siebie. Może takie same nawet.
Tu jest wejście.
No.
Dobra.
Puka. Stop!
O, widzisz?
Przewiń jeszcze raz. Stop! O, widzisz?
Faktycznie taka sama twarz.
No i?
I widzowie mieli rację, że to jest maska.
Ja nic z tego nie rozumiem.
No ale dzisiaj była podejrzana ta sprawa w komórce.
A tego to już w ogóle nie rozumiem. Może tata nam jakoś pomoże.
Tata, chodź na chwilę!
Co tam chcecie? O co chodzi?
Wiesz, co się dzisiaj stało?
Tata, jak byliśmy się przenosić te rzeczy do komórki, to nie zgadniesz, co odkryłyśmy.
To był szok.
Na ścianie w naszej komórce były jakieś naklejone zdjęcia.
Jakie zdjęcia?
No nasze zdjęcia! To chyba elektryk nam to robił.
Nie chyba, tylko na pewno, przecież nam widzowie pisali w komentarzach.
Nie uważasz, że to jest bardzo podejrzane?
No ale jak mogły być w naszej komórce zdjęcia? Jeszcze kto je tam przykleił?
A ty się mnie pytasz kto?
Albo mnie? Ja też nie wiem.
A ja tym bardziej, przecież mnie tam nawet nie było, bo u babci byłem.
Ale to nie wszystko.
To co tam jeszcze było?
Uuu, co myśmy tam znalazły jeszcze?
Wyobraź sobie strój kuriera.
No i co się z tym zrobiły?
No nic, zostawiłyśmy.
No nic.
No to ja tam muszę jechać jutro i to sprawdzimy.
A co ty tam chcesz sprawdzać?
No nie wiem, ale trzeba to wywalić albo coś takiego, no po co to tam ma zalegać?
A to ciebie tata interesuje, dlaczego to tam zalega, a nie dlaczego tam to jest?
A wy to macie ostatnio jak jakieś dziwne przypadki. Od momentu jak byłyście same w domu, to coś dziwnego się dzieje. A to wam jakieś światło się wyłączyło, a to znowu ktoś przyłazi do domu, no ludzie.
Mm, dobra, my sobie damy zresztą radę bez ciebie, prawda, Michasia?
Tak.
No i świetnie, bo ja nie wierzę w to, że ktoś tam chodzi, wchodzi, ee.
Mm, chodź. No. Puścimy to jeszcze. I będziemy właśnie go...
Mama, tata coś kombinuje. Coś tutaj nie pasuje.
Jasne, w komórce ktoś był. Mm, niezły wkręt, co?
Ale ja teraz wpadłam na świetny pomysł, Michasia.
Ale o co chodzi?
Zastawimy pułapkę na tatę.
Świetny pomysł, ale kiedy?
Może w czwartek, bo wiesz, czwartek to dla niego taki specjalny dzień.
A jak wy macie jakiś pomysł, napiszcie w społeczności.
Co by tu zrobić, żeby Marka przyłapać w końcu?
Jak ktoś mógł być w komórce?
Piszcie w społeczności, jak przyłapać tatę. To na razie, pa!
Pa! Czekamy na komentarze!